Tej strony Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj zainspirowany tym, co znalazłem w swojej, w swoim magicznym kartoniku. Takich różnych dziwnych rzeczy, można powiedzieć, z przeszłości. Odkryłem cały szereg, tak właśnie, nie wiem jak to nazwać, kartonówek. Gier, które były po prostu totalnym dziadostwem, były upchane na jednej płycie, gdzie miałeś, nie wiem, rekordową chyba płytę, gdzie jest dwadzieścia jeden gier. Co najlepsze, albo najgorsze w sumie w większości są to po prostu jakieś dziadowskie freeware'y poupchane na, popychane na najtańszej płytce C D. Tutaj jest ich osiem i szczerze mówiąc nie byłem w stanie już nawet wszystkich odpalić, udało mi się odpalić sześć. W jednym muszę się, musiałem się niestety posiłkować pewnym materiałem z YouTube'a. Oczywiście, żeby mnie nikt nie pozwał na miliardy dolarów, że z Brickouta X P sobie pożyczę trzy sekundy czy pięć sekund filmu, to oczywiście zamieszczę link do autora. Nie przedłużając, zapraszam na króciutki przegląd o każdej produkcji, dosłownie parę zdań. Także zapraszam do oglądania.
Monte Carlo dwa, gra tak naprawdę nazywa się Jackpot i jest doskonałym symulatorem czekania, ponieważ gra się nie uruchamia. Kurcze Pieczone dwa, nudne strzelanie do zgliczowanych kurczaków, gra dłuży się niemiłosiernie, także czas dosłownie stoi w miejscu. Pearl Harbor dwa, paskudne sprite'owe działo strzelające do paskudnych sprite'owych samolotów na paskudnym sprite'owym tle. Stable Masters dwa. Tutaj troszeczkę się postarano, jeżeli chodzi o ekonomię rozgrywkę, ale dynamika jest tak mozolna, że jest nudna już po paru minutach. Foxy Jumper. Lis po L S D próbuje wrócić do domu. Brickout X P. Zwykły Arkanoid, tylko że z dziwnymi dźwiękami i dziwną muzyką. trzy D Jong. Festiwal łamania praw autorskich. Na klockach możesz mieć Pokemony, w tle leci ci melodia M I D I Whitney Houston. Jest wszystko, jest grubo. Backgammon. Nic nie wiem co powiedzieć, nie umiem w to grać.
I to już by było wszystko. Yy, oczywiście nie polecam w ogóle tego, tego nawet szukać w ogóle w internecie, nawet w ogóle tego się nie znaleźć tak naprawdę. Już mało którą grę w ogóle można jakimś cudem te gameplaye, które pożyczałem, to było przed dziewięciu, przed dwunastu lat te filmy na YouTubie. Także Dobrze, że takie praktyki już przeszły dawno w zapomnienie, że takie coś już nie istnieje, nikt tego nie robi. Ponieważ grube pieniądze naprawdę na to wydałem jako dzieciak i <laughs> uważam, że mogłem zakupić coś lepszego za to, natomiast zawsze jest materiał na jakieś krótkie wspominki. Także dzięki, miłej niedzieli, do zobaczenia, cześć.